Pamięta pan, jeszcze miesiąc temu w tym studiu dyskutowałem ze swoimi gośćmi na temat tego, czy możliwa jest mijanka. Wielu gości mówiło tak, możliwa jest mijanka i w drugiej turze zobaczymy Mentzena, a nie Nawrockiego. Dziś już nikt o tym nie mówi.
No właśnie, no, bo takiego <laughs> game changera nie było. I dzisiaj nawet bardzo wysokie trzecie miejsce Sławomira Mentzena nie wynikało z jakiejś jednej rzeczy, z jakiejś tam, nie wiem, takiej, coś, co spowodowało, że nagle on tak wyskoczył. To wynikało z dynamiki jego kampanii, którą prowadził od wielu miesięcy i w mediach społecznościowych, i na rynkach i ulicach polskich miast. Wynikało z jego ciężkiej pracy.
Mhm.
I to też nie szedł z poziomu tam 2%, tylko mając poparcie partii Konfederacji. Więc oczywiście tu należy się słowa uznania dla jego ciężkiej pracy, tylko mówię, że to nie ma czasami nie ma takiego jednego wydarzenia, które by to sprawiło.
A co sprawiło, że ten plan nie wypalił, że nie przeszedł powyżej jakiegoś tam progu?
Bo trudno kandydatowi, za którym stoi partia, która ma poparcie od 10 do 12 do 13%, nagle wskoczyć na 20 parę.